Cześć, z tej strony znowu ja, czyli Piotrek, i dzisiaj będzie Roblox i to będzie Brokhaven, bo były dwie aktualizacje, no nie nagrałem tej pierwszej, ale no po prostu miałem trochę przerw w nagrywaniu, taką malutką i oczywiście gram na publicznym i wiadomo, bo Kościół się coś podpisał admin. No. I po prostu jest ten taki nowy domek, bo zaraz wyjdziemy sobie na zewnątrz, tylko zrobimy jedną ważną rzecz, żeby mi Kościół nie przeszkadzał. Chodź tu, pan. O! Żeby nie wchodził do mojego domu, jak my nagrywamy oczywiście. Tak to go odpanuję. I oczywiście, no bo coś takiego jest, no to żeby ktoś nie wchodził ci do swojego domu. O właśnie, jest taki domek przy okazji. O, tak jestem jeszcze trochę chory. To... No ale no. Nagram i tutaj oczywiście sobie jakieś tutaj nowe ciuchy, ale tu ogólnie... Tu na pewno no coś jest nowego, ale ja tutaj tych rzeczy po prostu nie ogarniam. Czyli pewnie jakieś nowe czapki, włosy i takie tam na pewno są nowe. No. I pierwsza aktualizacja to dała ten dom i jest też sekret w nim, który raczej każdy wie. Ale też jest drugi dom taki, o tutaj, który jest na dole, tylko że będziemy mogli go postawić za 7 minut. No. I ogólnie też pozwiedzamy ten dom, bo może są jeszcze jakieś tutaj sekrety. Tu są takie jakieś dla dzieci małych, żeby tutaj się mogły bawić. Tutaj zawsze nie wiem, co te guziki robią, te niebieskie. Dobra, tutaj sobie otworzymy, wejdziemy tędy. No i mamy kuchnię. Czy ja pamiętam, czy tutaj się dało gdzieś fajnie schować, tak? W ogóle jest pokój Harry'ego Pottera pod schodami. Pyk, tu mieszka Harry Potter. <laughs> Tak. Ta i tutaj jeszcze jest to, dobra. To już pamiętam. Tutaj oczywiście mamy bramy. Coś tam zmieści, dobra, ja trochę przyciszę. Mamy kominek, telewizor. Za telewizorem oczywiście nic nie ma i... Wow, wow, wow. Dobra, o, troszkę oddalmy kamerę i idziemy na piętro. Dobra, może pokażę na początku ten mniej taki fajny, czyli tajne wyjście, nie kibelkowe. Nie, po co w łazience jest ta Z ubraniami, nie wiem, szafa to jest, czy co to? W ogóle można się tu chyba schować i widać coś takiego. Jak się pomniejszy, to już szczególnie. O, to taki, tak można być. To jest taki sekret, że jak tutaj wejdziecie na to gdzieś tu, to spadacie na dół do garażu. <laughs> No i no, to był taki jeden taki malutki sekret w tym domku. A drugi, zjdziemy do tego samego pokoju. Oczywiście safe też ma ukryty i wiele osób wie, gdzie jest, ale tutaj oczywiście są jakieś tam pokoje. Więcej i jeszcze więcej tam ktoś cyconi mi od domu, żeby kogoś wpuścił i oczywiście otwieramy, bo tutaj naciskamy na kurę i wchodzimy na to i uwaga, wsuwamy, pyk i mamy oczywiście safe z pieniędzmi na poddaszu i tu tylko nie wiem, czy tam jest, są te pasury, które robią to, że one są potrzebne do zadania. Teraz się chyba pamiętam, jak się robiło to zadanie, ale naprawdę nie pamiętam. To by było zadanie numer 5 do zrobienia przez te pasury. Pa, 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 pa. Proszę mi nie przeszkadzać. Pan. Elo. <laughs> Proszę mi nie przeszkadzać. Kurczę. Dobra, i teraz się w sumie możemy na rowerze. Się chyba tutaj jechało, ale naprawdę nie pamiętam. Nie pamiętam, jak się robiło to zadanie. Oczywiście też jestem na publicznym, więc ktoś mógł sobie to zrobić. I w ogóle nie pokażę tego zadania, bo nie wiem, jak się go robiło. Chyba się jechało tędy i się tutaj chyba otwierało wtedy tajne przejście do pasurów numer 2, tak jest, takich samych. I potem co się z nimi robiło, to nie wiem. Naprawdę. Attempting to sense. I dalej po prostu nie wiem. No. Fajnie się pływa z rowerem, to też. <laughs> I coś się dalej z tym robiło, ale już nie pamiętam naprawdę i... Więc no przepraszam, no, ale po prostu nie pamiętam. Ale to powinno, jak się chyba jeszcze coś zrobi, albo tylko to, to też na komputerze o tym, poczekać. Siądziem powinno być jakiś tam napis.
Since failed. No właśnie. Teraz po której stronie jest ten kościół? Chyba po drugiej, tak. Więc szybko to zrobimy tak. Teleportujemy się. Idziemy do kościołu i uwaga, co tam się jeszcze robiło? Średnio już pamiętam. Tak, tamten guzik działa! Yeah! A i na drugie to też tu jest takie coś, że tu jest guziczek. Tak, który da się chyba wcisnąć. Teleportujemy się tu. I chyba na początku powinniśmy tamten na kościele wcisnąć, a potem ten tutaj i wtedy powinno być na laptopie ten Since Connected. O, no właśnie. I teraz wszędzie mamy Connected. Coś takiego, no po prostu nie pamiętam naprawdę. No. I to coś takiego. I ja tylko sprawdzę, dobra, za minutę możemy dopiero dom postawić. To ogólnie to jest, niektórzy mogli się wiedzieć, że to będzie jakaś baza wojskowa zostanie dodana na Brookhaven, bo dodali twórca dodał dwa samochody wojskowe, jeden to jest taki, a drugi to jest taki bardziej transportowiec, tylko za 5 sekund. 3, 2, 1 i uwaga. Please, wait. O, a i drugi to jest taki po prostu, takie dwa samochody dodali. I potem dodali, no nawet nie pamiętam kiedy, ale chyba niedawno, dodali <laughs> właśnie ten tutaj domek na dole. Oczywiście w tej aktualizacji z tym domkiem tutaj też za premium, ale ja nie mam premium, więc go nie pokażę, ale pokażę ten, który jest bez premium, ten najnowszy. No. Fasolki w sumie mogę już usunąć z mojego ekwipunku. I co tu jeszcze dodali? Co ja pamiętam? Poczekaj. No bo jeszcze musimy trochę <laughs> chyba poczekać po 28, 7, 6, 5 sekund. Więc na przykład możecie w tym czasie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. W moim kanale to się magicznie ten house timer się wyzeruje. Nacisnęliście? No nie, bo jest 10 sekund. Dziękuję. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję, możecie oczywiście zostawić łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Ale no byłoby bardzo miło, właśnie ktoś mi chce chyba auto ukraść, więc pyk, nie odjedziesz moim samochodem.
I uwaga, stawiamy. I w tym domku też jest sekret, o którym pewnie dosyć mało osób wie. Jest sobie tu może mogę nazwać kilka sekretów. To jest taki domek wojskowy. Tutaj oczywiście są niby działka, ale z nich oczywiście się nie da strzelać. To od razu już mówię. I w ogóle <laughs> chyba się nie da wejść przez ten płot normalnie. No, ale to te działka są takie dekoracyjne bardziej. Tutaj możemy jakiś radar i można sobie spełnić na dachu helikopter, jak się ma premium. Jak się obejrzy domek to około, pyk. To tutaj ja to nazywam, mamy coś takiego. Ja to nazywam strzelnicą, żeby próbować sobie testować celność. Poczekajcie, jest jakaś broń. Obojętnie jaką. Pyk. Właśnie tak. Że coś takiego na przykład. No ale no każdy może to wykorzystać tak, jak on chce. Nie musi być to akurat coś takiego. Tutaj są takie dwa oto takie dziwne pojemniki. To są tajne wyjścia albo tajne wejścia z tego giga dużego domu. Ale zanim o nich coś powiem, to może wejdźmy do środka po pierwsze. I potem w ogóle pokażę, o co w nich chodzi. W ogóle to, jak się w ogóle to też już na zewnątrz, to trzeba zrobić. To jak się wyjdzie i to ma takie małe okienka jak w bunkrze normalnie i ich się nie da zasłonić. Więc ta opcja z zasłonięciem po prostu nie działa. Ale mamy prawo, można coś zaparkować, to też. I ten dom w sumie przypomina bardziej bunkier wojskowy niż dom. Mamy jakieś tutaj 4 łóżeczka i dużo jest właśnie czegoś takiego z bronią, czyli żeby sobie wziąć jakiś karabin, postrzelać pistolet ten i jakąś snajperkę powiedzmy. To akurat się tym niczym to nie zmienia, bo uwaga, poczekaj, usuniemy sobie ten i naciśniemy to, to wyskakuje nam ten po prostu, więc pyk i to, więc to po prostu się niczym nie różni. Jest oczywiście jakaś łazienka i takie tam inne. Teraz właśnie zauważyłem, że przez ten słupek da się przejść, więc jak się w sumie by pomniejszyło, to uwaga.
Jesteście niewidzialni. Tak, to taka nie, miejscówka na chowanego mogła być. Ale ja tu się już powiększam. O! I potem już na przyszłość, żeby coś było, to tam będzie potrzebna latarka, bo jest ciemno. Ale to tak trochę mały spoiler. I tu jest ta tablica tych wszystkich opcji, które mamy tutaj na kurze. O, czyli kamery i takie tam. W sumie nikt nie sprawdzał, czy to działa. Control open or cannot open. Czyli nie. No nie. <laughs> Czyli szkoda. Tutaj mamy, nie wiem, coś dla żołnierzy, na przykład kolejne bronie, lodówkę, mikrofale, krzesła, telewizor w ogóle w bunkrze. Bo ja to sobie nazywam bunkrem. Jeśli mamy zejście w dół i do góry. Na początku może pójdziemy do góry. Mamy taki coś. Tajny zebrania tutaj. Nie wiem, ktoś tam, mamy misję, musimy tam pojechać, coś tam, coś tam zrobić na przykład. I możemy stąd wziąć lornetkę. Ło, ło! Ta lornetka w ogóle w grze działa. W sumie nigdy nie testowałem wszystkich tych tam rzeczy z ekwipunku, więc nie wiedziałem. Tutaj mamy wyjście na dach, ale mamy zablokowane, bo trzeba otworzyć to i wtedy można wejść. Tak to by sobie każdy ten wszedł. No i jak mówiłem, można zespawnować helikopter, jak się jest premium, więc jak się ma to konto premium tu. I mamy jeszcze jeden karabin. Dzium, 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 można strzelać. W ogóle, żeby to bardziej wyglądało, że to strzela, to można też zrobić na przykład byle jaką broń, wziąć i pyk, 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 pyk. To teraz tak trochę wygląda, jakby się z tego strzelało. <laughs> Takie coś na przykład scenek by mogło być. Ło. I teraz lecimy na sam dół, tak. Tamte, oczywiście tutaj mamy jakieś kajdanki, coś, światło, oczywiście można zgasić, ale lepiej zapalić, bo tu jest ciemno. Więcej tych stojaków z broniami. I tam te dwa takie dziury, te okrągłe, to są otwory na te dwie rakiety duże. Tu też jest pewien, z tą ścianą jest pewien tajny sekret, ale to już trochę później pokażę, bo po prostu odkryłem go przypadkiem, przyznam. Ja po prostu szukałem jakichś tam sekretów, bo czasami są w tomach. Jakiś przez ściany trzeba coś przejść, kliknąć i tu też jest coś tajnego, ale nie wiem co. No. Dlatego, że nie było sejfu, no to wiadomo, bo co tam jest ukryte, bo w tym domu nie ma sejfu, już od razu to mówię. No i mamy dziwny kominek.
Naprawdę bardzo dziwny. Kajdanki, tak jak mówiłem, cele można otworzyć, wejść i kogoś tutaj zamknąć, ale każdy może zawsze stąd wyjść, naciskając. Więc taka cela to taka średnia, no ale oczywiście to jest jakiś scenek na przykład z kimś to można tutaj nagrać. I tu mamy tajne wyjście, to w sumie są takie dwa. I tutaj jest potrzebna latarka, bo tu jest za ciemno. Na początku przetestujmy to obok, jak mamy tutaj drabinę, tutaj schodzimy. Przechodzimy tędy i mamy prawdziwy labirynt. Taki jest. I tu są też tajne wyjścia albo tajne zejścia. Teraz akurat jak idziemy sobie tędy, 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 to uwaga, pojawimy się w bunkrze. Tędy. Byliśmy tam, jesteśmy tu. Teraz chodzimy sobie tędy oczywiście. Wow, idziemy tędy, tędy. Potem da się wejść, dlatego to jest takie mniej strome. Wow, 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 wow. O, o, ach, ajajajaj. I tu są takie oczywiście tajne przejścia i... O, to jest coś takiego. Gdy się przeciska. Idziecie tu i macie ścianę i takie, że co? Naciskacie na to i jesteście poza swoim domem, więc po prostu wow. I takie są dwa, tylko nie wiem, i tam też oczywiście to drugie działa tak samo, czyli trzeba jakoś przejść i się wychodzi, ale po prostu nie da nam się w ogóle nic znaleźć ani obczaić, więc to jest po prostu losowe chyba. Albo jak ktoś to zapamiętał, to w ogóle jest magikiem, nie wiem, ma super pamięć. I tutaj oczywiście już pokażę ten tajny sekret w tym domu. Oczywiście mamy tutaj też komputer, możemy odpalić dwie super rakiety. I oczywiście, jak wejdziemy tutaj, to jak zrobimy tak, to tej ściany nie wejdziemy. Jak wejdziemy tutaj przy rogu, pyk, to się pojawiamy w ścianie. Wchodzimy tędy. Specjalnie jest taka kładka, więc nie jest przypadkiem. Są te dwa otwory od rakiet i takie, co tu zrobi się, no to już widać, że w tej ścianie, jak wyjdziemy sobie stąd, jest przejście, a za nią jest safe. Tak jest. Po prostu za dwie ściany trzeba przejść, żeby dostać się do sejfu z pieniędzmi. Więc w sumie chyba każdy dom na Brookhavenie ma safe, oprócz jednego, którego chyba jeszcze nie mogę postawić, a to jest tak, to jeszcze nie mogę, ale to jest ten. Ten tu.
I to by było w sumie teraz na koniec dzisiejszego odcinka, więc jak mówiłem na samym początku, tak możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Było bardzo miło i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa!